No i witam ser... A nie, czekaj. No i witam serdecznie. W ostatnim odcineczku skończyliśmy z Goldem dwa, także kontynuujemy nasze zmagania. Ale przyspieszamy troszeczkę tę serię, bo ostatnio y, działo się różnie w życiu prywatnym i regularność w odcinkach spadła fest. I robimy maratonik trzydzieści polubień, łapek w górę. To następny odcinek następnego dnia. No i oczywiście zostawiliście pod ostatnim odcinkiem tyle łapek w górę. No i co? Musimy iść i przypompować.
Miksuje D J Tomuś. Jazda!
Przechodzimy sobie do naszego bogatego map poola, startujemy i zobaczymy, co nam tutaj dzisiaj wylosuje jako pierwszą mapkę. No i na pierwszy ogień dało nas na overpassa z kolegą, który ma dziewięćdziesiąt pingu, już mi się to nie podoba. Hello? Oczywiście ruski, bez mikrofonu. Trzymajcie kciuki. Nie no, <laughs> jakoś się udało, dawaj tak, o dzięki. Jeszcze nam broń, brońkę przynieśli elegancko, kumpel dał radę. Był ten? Znaczy w sensie, czy dostał? Bo być był. Ale wytajmowałem. Przypalił się. Ale go przejadę, pa. Raz, dwa, trzy. Aha, jednak nie. A, bo tu smoke jest, to się nie przypali. Ten jedzie. O. Co to za head? Nie, no nie mogę. Jak zwykle. Nie no, chłopowi kula odskoczyła, mnie nabombił, no. No i mój, mój kumpel jakiś jest taki... Z respa po czterdziestu dniach wychodzi. Pięć koła uzbierał. Fajnie, fajnie.
Miksuje D J Tomuś.
No to było kurde głupie. Dobra, mój to jest kompletny bot, nie? O, sto siedemdziesiąt F P S ów, giga dużo, no. Będzie się tak czaił? Dobra, wygraliśmy. Jeszcze dwa hedziki w pełnym biegu, tak o, na farcie. Neonowa rewolucja. Hello? Halo? Fajny, fajny koleż, a? No stop. A, dobra, nie będę się tiltował niepotrzebnie. Nie? No tak, no Jezus! Ten non stop awczy, no.
No, no w C S K się nie grało, jest tragedia, nie? Ten jeszcze tapa mi daje. Nie mogę grać tak z tymi fleszami, bo to są bobki. Musi być wyjazd. Dojeżdżam shorta. Narzekam na niego, ale ma więcej fragów ode mnie, elegancko. Dzięki za, za natupanie, no. Mega najdzik. Dobra, nie, tu coś śmierdzi penisem, nie? Znowu się spodziewał.
Klubowicze, zapnijcie pasy bezpieczeństwa. D J Tomuś napierdala.
Żeby tego nie zrobił. Dobra. No ciężary są, jak gram zachowawczo, to jest lipa fest, dlatego no trzeba inicjatywę przejąć. Dobra, on się wydupcy, no dam mu flesza chociaż. Dobra. Gdzie tu lecisz? Mój kumpel to jest taki biegacz, nie? Tupiesz i chłop chyba nie ma funkcji shift, nie? Oni teraz pojadą przez tego Mołotowa, mówię wam. Jednak nie. O, dobry smoke, no. Ten poszedł się wydupcyć. Nie no, Potero to nie wiem, czy coś ugramy. Nic nie mówi, biega, awczy non stop, pato. Ta. Kładź tą bombę. Ładował, mogłem zdupcyć. No nie! Dobra. Nie zauważyłem, że ja... Czemu miałem tak mało kulek? Kałaszka, bez kewa kupił chyba, nie? Nie, mam siły. On z granatem wybiega, no nie. No świetnie, teraz nie znajdę kałacha, nie? O, mam.
Ten Knight mi zabrał trzynaście H P, nie wiem z jakiej racji. Świetnie. Proszę, żeby nie defował. On se na raz to defował, dobra, nie, to jest takie G G, nie. Ogólnie sprawdzałem, ten ma siódmy level FACEIT, nie. I on taką se zagrywkę robi. No co ty robisz, chłopie? Mega. Zajebisty mołotow. Musiałeś go do łapy wziąć na, aż na, z respa, nie? Ty to jesteś świr paleta. Gdzie on z bombą pobiegł? Zarąbiście. Jeszcze to jest snajper, nie? Giga, giga gierka.
Zapnijcie pasy bezpieczeństwa. D J Tomuś
Mega. No nie, gość się zgubił. Co to jest? Nie wiem, popatrzcie, trosze, troszeczkę sobie popatrzcie na jego gameplay. Gość się zgubił, on sobie zwiedza mapę, nie wiem, co on robi. Celownik w ziemi, w sensie nie wiem, no, tak strzela. Mega, mega starcie. I... Aha, no rank. Można mu wybaczyć, jeżeli zaczyna, ale ma tyle godzin, to chyba raczej nie zaczyna. sześćset godzin ma chłop. No i przenosimy się na Vertigo. Mam nadzieję, że bardziej udane pod względem szczęścia do teammateów. Pierwszy test, czy mówi? Hello. Dwóch, jeden. Jeden chyba. Jest! <laughs> Nie no, to musi być taki fart. Ja zaraz będzie. Ej, też sobie umiem narysować na monitorze kropkę i strzelać. Ważna runda, hecika dostałem, ale udało się. Pozycjonowanie. Wygrałem tą rundę. O, coś tu leci. Flash. Oj, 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 niedolot.
Jakie heady dzisiaj siadają? A przyrzekam, że rozgrzewałem się z celownikiem i se postrzelałem, nie wiem, może z dwadzieścia minut, a tak to nie grałem z dwa tygodnie. Znaczy w sensie dwa tygodnie. No w sumie to tak gdzieś będzie. Mega. Kolega postanowił się zamienić. Dobrze. O! <laughs> W sumie nie wylądował źle. Chyba dostał. Tak. On mi. Oho. Dojazd, gdzie ładujesz giwerę, kumplu? Nie, chłop. Nie wierzę w to po prostu, jak zostałem zlikwidowany w tym momencie. dziewięćdziesiąt trzy cztery. Dobra, plus dwa widzę, że się zaczyna. Dojazd. Aha, on sobie będzie fruwał jeszcze. Dobrze, good job. Jest, nasz dojechał. W momencie, gdy potrzebowaliśmy go najbardziej, on się obudził. No nie. Knypka może jakaś, coś? Chociaż nie wiem, wynik jest niebezpieczny. Dobrze, że nie trafił mi głowy jakiś na farcie, nie? Ej, co mnie palisz, jak ja jestem twoim tym? O! Mega! Ej, był tu! Nie wierzę. O, lipa jest. Dobra, dobrze, że go obił. Ciężary są w dzisiejszym odcineczku, naprawdę. No niestety, było blisko. Kupcyło mnie, ciekawe jak tam wyniczek. Może być ciężko, tak jak mówię. Oh, koledzy prawie wrócili. Nie, on jeszcze miał kulki! Ja już myślałem, że on wszystkie kule wydupcył, nie? Fajnie, jakby mój poszedł pierwszy. No ale nie pójdzie, nie? Dobrze, ugraj to. No. Ten se stoi jak placek na drewnie i daje mi głowę instanie. Proszę, ubij go. Nie będę komentował jego granatów, ma to ugrać.
Good job. Dobra, mega, mega ważna runda. Bardzo dobrze, koleżko, jesteś w porządku. Ten znowu spali, podejdzie na blisko, nie? Głąb. Spróbuję przeczekać. Jak mój złapie kontakt, to wtedy ja wejdę na plecy. Bądź odwrócony. Och, zajebiście. To nieźle, ja chciałem knypę, a mi dali knypę. Mega, mega damcio, no. No on już jest tu blisko, no! Zabij! Dobrze. Mamy remis. Nie będzie przegranej kolejnej, nie? Mikołaj, flash for you. Napierdalaj tam, dawaj. No i git!
Nice.
Tu będzie drugi zera. Uff. Dobra. G G.
G G.
Udało się to wyciągnąć. Zobaczymy co standardowo, jakie to rangi były. Ten gość miał ósmy level FACEIT ogólnie. Jest G trzy! Pomimo porażki w poprzedniej. Nie no, nie no, elegancko. Ciężkie mecze były fest. No, także to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, trzydzieści łapek w górę. Kolejny odcineczek wlatuje. Piątka!